Dzień dobry Państwu, Tomasz Milewski się kłania. Dzisiaj omówimy temat krótki, a no mianowicie kim jest Szwabisko i jaka jest jego koneksja, czyli połączenie z tą oto wspaniałą rodzinką Rottenschwanzów, że tak powiem. All we need is the major crisis, czyli crisis, and the nations will accept the new world order. Dziwnie, że kryzys jest porównywany słownie do crisis, czyli Chrystus. To też ciekawe powiązanie. A propos, wejdźmy do głównego tematu. Pan Klaus jest super kolegą księcia Charlesa. Dla wszystkich, którzy dalej nie wiedzą, dlaczego jest Great Reset, czyli Great Britain, też razem wchodzi. Bardzo ciekawy temat. W ogóle kim jest pan klaustrofobik? Pan Szwabisko jest po prostu relatywnie związany z kim? Z mamusią i z tatusiem oczywiście, jak każdy miał matkę i ojca. Mamusia to Marianna Szwabina i tatuś Fredzisko Szwabina. Ale żeby było tego mało, to jeszcze do tego zamieszana w to wszystko jest Kate Perry prawdopodobnie. No ale pal sześć. Tutaj mamy opis, że pan e, klaustrofobiczny jest po prostu na, w jego rodzinie jest tak zwany dead end, czyli końcówka bez połączenia. Ale to zapraszam tutaj e, do wyszukania sobie, każdy może to z Was sobie znaleźć, chociażby w goglach, proszę bardzo. Wpisujecie sobie e, Klaus Schwab i będziecie mieli całą jego rodzinę, kim on jest i kto jest, no, z kim jest powiązany. Otóż nie tylko, że z Princem Charlesem, ale uwaga, bo mamusia pochodzi od pani Melanii Rothschildowskiej i Louisa Rothschildowskiego, a oni pochodzą od Emmy Rothschildowskiej oraz Moritza Rothschilda. Także rodzina, jak wiecie, tej, w tej rodzinie było sporo dzieci. Mówi się, że i Adolf był niechcianym dzieckiem z nieprawego łoża. Ile w tym prawdy, tego oczywiście nie wiemy. W każdym razie my też mamy udział swój, no można powiedzieć, w promowaniu tego pana. To jest ich piękna rodzina, tatuś i mamusia. Proszę bardzo, możecie sobie wyszukać wszędzie, znaleźć w goglach. Zapraszam, żebyście wiedzieli wtedy, kim jest ten pan, też co robił, czym się zajmował. To możecie znaleźć też chociażby u Billa Taylora, że rodzina rodzinne, że tak powiem, drzewo genealogiczne. Aside from Nazi connections of his dead firm Escher Wyss, Klaus can be connected to Rottenschwanz. Także oprócz tego, że byli nazistami, to jeszcze wiadomo, no, kim jest ta rodzina, to chyba wszyscy wiedzą, którzy to oglądają, nie muszę tego tłumaczyć i mówić wiele. W każdym razie razem się przygotowują do wielkiego resetu. My też, no my, może nie my Polacy, tylko jeden z, z prezydentów naszych, proszę bardzo, pan prezydent ówczesny Kwaśniewski w czwartek, czwartego kwietnia dwa tysiące drugiego roku odznaczył profesora Klausa Schwaba, wręczył w uznaniu wybitnych zasług Światowego Forum Ekonomicznego za działalność na rzecz międzynarodowej współpracy gospodarczej i ekonomicznej Krzyż Komandorski z Gwiazdą Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej panu właśnie Klausowi. Zwracając się do zebranych, prezydent powiedział: mam dziś zaszczyt i przyjemność wręczenia e, mm, panu profesorowi Krzyża Komandorskiego z Gwiazdą Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej. Zapraszam, żebyście sobie weszli na prezydent kropka p l, tam możecie przeczytać sobie całość. Mm, będziecie wiedzieli, jak od początku e, Polska była sprzedawana. No chciałbym, żebyście też weszli sobie, no, no bo tam Bill Taylor to tam P A L sześć, ale żebyście sobie weszli może po prostu, może Wam pokażę nawet jak to zrobić, żeby, może nie wszyscy wiedzą, nie wiem, ale wpisujecie sobie po prostu Wikipedia i w Wikipedii sobie, wchodzicie do Wikipedii, może nie, może nie w Images, tylko powiedzmy wszystkie sobie wpisujecie. O, wchodzicie sobie do Wikipedii, proszę bardzo, i sobie wpisujecie tutaj imię i nazwisko wyszukiwanej osoby, którą chcecie przejść. Oczywiście nie zawsze e, znajdziecie wszystko podane tak jak potrzeba, mm, bo źle wpisałem tutaj, o widzicie, także to jest internet niestety, o właściwie, o właściwie inaczej, komputer jest na tyle niemądry, że nie całkiem wpisuje tematy. Zresztą jak widzicie, często, często nie można znaleźć nic. E, ale mówię, jeżeli wpiszecie poprawnie, to na pewno znajdziecie. Ja może tutaj akurat źle wpisuję. Barbie możecie znaleźć. No, w każdym razie ciężko znaleźć jest, wpisujcie sobie w przeszukiwarkę, bo tak będziecie mieli e, łatwiej. Zamiast wyniki wyszukiwania, to przeszukajcie sobie przeszukiwar-, przeszukiwarkę. No ale też oczywiście tego pana zauważcie, jak piszemy po polsku, no po prostu nie ma, tak? Nie ma. Także e, zapraszam, żebyście sobie wpisali wyszukiwarkę po angielsku. E, wtedy może więcej znajdziecie. E, tak, tylko na biegu chciałem Wam przekazać. E, zapraszam, tak jak mówię, na stronę w w w kropka prezydent kropka p l, gdzie możecie znaleźć, też jest na stronę w w w kropka we forum kropka org, Agenda dwadzieścia dwadzieścia, gdzie możecie znaleźć, e, połączenie pana Klausika z panem Krzysztofem, prawda? Na Twitterze zapraszam też na stronę Billa Taylora, bo tam możecie się dużo dowiedzieć, chociażby z takich no, prostych rzeczy. O, jak piszecie sobie na przykład, możecie znaleźć sobie pana Klausika na Twitterze. Też dużo mówi o sobie, tak. Kim jest. No nie będę tutaj się rozciągał, bo nie chciałbym tego przedłużać. To tylko taka krótka informacja dla wszystkich, których to zainteresuje. Będziecie wiedzieli, czego możemy się spodziewać po tym panu i kim on jest. Zresztą oni pokazują oficjalnie, kim są i skąd są i co robią. Chociażby możecie, zapraszam na stronę na Loch A G P, na BitChuta. Tam możecie się więcej dowiedzieć u tego pana, kim jest ta rodzina, jakie ma koneksje, jakie ma połączenia. To właśnie to drzewo genealogiczne. Skąd się wzięli, po co, dlaczego, co robią i skąd są. I tutaj są też connection of dot. To tutaj mam koneksję, połączenie z rodziną e, królewską. Także to nie jest, tutaj jest pokazany ten pan tutaj, który jest pokazany za chwilę, to jest pan Schwab, nie ten, tylko e, no już, już to jeszcze teraz to jeszcze był taki szczuplejszy, także to jest ten sam. E, spotkanie w dziewięćdziesiątym drugim roku na e, Światowym Forum Ekonomicznym. E, prawda? Pan Havel był jeszcze ówczesny prezydent, Václav Havel, książę Charles i Schwab. Także my też mamy, tak jak mówiłem o tym, połączenia właśnie niestety z panem pre-, prezydentem Kwaśniewskim, który był na tym spotkaniu w dwa tysiące drugim roku i już nas wtedy, była to chyba początek rejestracji Polski jako firmy generalnie na giełdzie amerykańskiej. Także to są bardzo grube sprawy, nie chciałbym tego przedłużać. Przepraszam, na razie nie mogę zrobić programu na żywo, bo to jest materiał na, na żywo ze względów technicznych. Jeżeli jest jeszcze jakaś możliwość, żeby ktoś mógł czymkolwiek pomóc, to zapraszam serdecznie do kontaktu e-mailowego. Pozdrawiam, czołem Wielkiej Polsce, cześć.